Kiedy ranne wstają zorze, Tobie ziemia, Tobie morze, Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalony, Boże wielki. Tobie śpiewa żywioł wszelki, bądź pochwalony, Boże wielki. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. W tej mszy świętej koncelebrowanej w szczególny sposób polecamy zmarłych dusze świętej pamięci Zofii i Mariana Pazdur i synów, córki i wnuków, a także duszę świętej pamięci Anny Sambor, msza święta od wnuków i wnuczek z rodzinami. Byśmy godnie mogli uczestniczyć w ofierze Chrystusa, składając nasze uwielbienia i prośby, przeprośmy za przewinienia nasze i grzechy.
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Boże, Ty obiecałeś zesłać Zbawiciela wszystkim ludom na ziemi. Spraw, abyśmy z radością oczekiwali święta Jego narodzenia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pocieszcie, pocieszajcie mój lud, mój wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrał z ręki Pana karę dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Głos się rozlega. Przygotujcie na pustyni drogę dla Pana. Wyrównajcie na pustkowiu gościniec naszemu Bogu. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i wzgórza obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną gładką. Wtedy się chwała Pana objawi, zobaczy ją wszelkie ciało. Bo powiedziały to usta Pana. Głos się odezwał, wołaj! I rzekłem, co mam wołać? Wszystkie ciało to jakby trwała, a cały wdzięk jego jest niby kwiat polny. Trawa usycha, więdnie kwiat, a gdy na nie wiatr Pana powieje, prawdziwie trawą jest naród. Trawa usycha, więdną kwiaty, lecz słowo Boże naszego trwa na wieki. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny w Syjonie. Podnieś mocno swój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się.
Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg. Oto Pan, Bóg, przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie i przed Nim Jego zapłata. Podobnie pasterz pasie swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi, owce karmiące prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże.
Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą. Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię, każdego dnia głoście Jego zbawienie. Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów, rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem, będzie sprawiedliwie sądził wszystkie ludy. Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach. Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą. Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by sądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy. Oto nasz Pan Bóg przyjdzie z wielką mocą. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Blisko jest dzień Pana, oto przyjdzie, aby nas zbawić. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jak wam się zdaje, jeśli kto posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli uda mu się ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie. Pan Bóg nie chce zguby zbłąkanych, dlatego we wspólnocie Kościoła nieustannie gromadzi nas na modlitwie. Z ufnością w sercu stańmy teraz przed Bogiem z naszymi prośbami.
Boże nasz Ojcze, pasterzom Kościoła udziel swojej łaski i oświeć ich serca, aby mądrze kierowali Twoją owczarnią i prowadzili wiernych prostą drogą do zbawienia. Ciebie prosimy. Boże nasz Ojcze, rządzącym naszej Ojczyźnie udziel swojej łaski i oświeć ich serca, aby z troską pochylali się nad problemami najbardziej potrzebujących i bezbronnych. Ciebie prosimy. Boże nasz Ojcze, pogrążonym w grzechach i nałogach udziel swojej łaski i oświeć ich serca, aby wrócili do Twojej owczarni, naprawiali popełnione zło i żyli nowym życiem. Ciebie prosimy. Boże nasz Ojcze, chorym, cierpiącym i niepełnosprawnym, udziel swojej łaski i oświeć ich serca, aby przez modlitwę złączoną z ofiarą przyczynili się do zbawienia swoich bliskich. Ciebie prosimy. Boże nasz Ojcze, naszym zmarłym braciom i siostrom, szczególnie polecanej w tej mszy świętej, Zofii, Marianowi, Annie, synom oraz córkom i wnukom, aby udzielili swojej łaski i pozwól im ucieszyć się przebywaniem z Tobą na wieki. Ciebie prosimy. Boże nasz Ojcze, nam wszystkim zgromadzonym dzisiaj na mszy świętej, udziel swojej łaski i oświeć nasze serca, abyśmy w adwentowym czasie byli czujni i gotowi na spotkanie z Tobą. Ciebie prosimy.
Wszechmogący i dobry Boże, pasterzu swoich owiec, który z miłością troszczysz się o każdego człowieka, przedstawiliśmy Ci nasze prośby i mocno ufamy, że nas wysłuchasz. Tobie chwała na wieki wieków.
Archanioł Boży Gabriel.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący.
Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Wszechmogący Boże, daj się przebłagać naszym pokornym modlitwom i ofiarami, a ponieważ brak nam zasług, które mogłyby za nami orędować, wspomóż nas swoją łaską przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W górę serca.
Wznosimy je do Pana.
Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Godne to i sprawiedliwe.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie, Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On przez pierwsze przyjście w ludzkiej naturze spełnił Twoje odwieczne postanowienie, a nam otworzył drogę wiecznego zbawienia. On ponownie przyjdzie w blasku swej chwały, aby nam udzielić obiecanych darów, których czuwając z ufnością oczekujemy. Dlatego z aniołami, archaniołami, z wszystkimi chórami niebios głosimy Twoją chwałę, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
Ogłosimy śmierć Twoją, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Markiem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania. O Zofii, Marianie, Annie i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, ze świętą Zofią, świętą Elżbietą, świętym Janem Chrzcicielem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa.
Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Prosimy, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzi.
Zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Pan Jezus już się zbliża, już puka do
Opiekę do przywita,
Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Cię w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Módlmy się. Posileni pokarmem duchowym pokornie błagamy Cię, Boże. Spraw, abyśmy przez udział w Eucharystii nauczyli się mądrze oceniać dobra doczesne i miłować wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce przeciw niegodziwościom i zasadzkom złego ducha. Bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczy. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strasznie piekła. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Idźmy, tulmy się dla Dziadki do serca.